Popatrz, dentystę połączymy na niebiesko. Nie ma. Na zielono.
O, fryzurka jest.
Zobacz. Tego dentystę na zielono, a lekarza na różowo.
No.
Czy mane- od manekinów, dobrze? To jeszcze ma fryzjer. Co jeszcze ma dentysta? Może później do tego wrócimy. Co? To jest fryzjer. Co ma fryzjer?
Y, mieszkała z, krasnolud, z krasnoludkami.
Okej. Nie.
Y, tak, Śmieszka, no.
To nie.
No.
Hela, apteczki on nie ma.
Maja będzie
Ale to nie lekarz. To projektant.
Pinokio, Pinokio.
Hasło?
No, Pinokio nam wyszło.
Hej. Patrz. Czy nie przebiło? Przebiło. Haha, ja mam. Hello? Jest. Jest! Teraz gra.
Tak, tak, tylko żeśmy trochę renifery.
Dobra. Znalazłam twoją zgubę. To był szok. Dobra.
Do tego, żeby świetlica powstała, najbardziej przyczynił się pan Andrzej Czarnocki. To był ówczesny radny naszej Rady Miejskiej, który miał przez wiele lat tak naprawdę taką ideę, że taka świetlica w mieście powinna funkcjonować i dotąd męczył kolegów radnych i władze miasta.
Dopóki mu się to nie udało. Zanim było imię, była jeszcze Agnieszka, czyli pierwszy kierownik tej świetlicy, który jakby też no niewątpliwie nadał jej jakiś taki kształt, który gdzieś do dzisiaj, a mamy nadzieję, trwa.
Tak. Kształt.
I to był jakby taki autorski też jej projekt. Pan Andrzej to był taki pomysłodawca, natomiast jakby dalej to już był też taki a, projekt Agnieszki.
Przyszedł czas na nadanie imienia. To zadanie dziewczyny pozostawiły naszym pierwszym świetlikom. Bardzo szybko i właściwie jednym głosem świetliki, pierwsze świetliki wymyśliły nazwę Dom Jana Pawła drugiego. Więc te dwa hasła się pojawiły, że to będzie dom i że to będzie dom, który będzie się opiekował ktoś niezwykły, ktoś, kto jest wzorem, ideałem, autorytetem. Tak było z imieniem.
Świetlica jest jednostką gminną. Pięć lat temu została taką samodzielną jednostką. Wcześniej a, była jakby częścią działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. A teraz już jesteśmy sobie samodzielnie. No i jakby to, co jest w statucie wpisane jako cel najważniejszy tej placówki, jest to nazwane dokładnie tak. Poprawa społecznego i emocjonalnego funkcjonowania dzieci i młodzieży.
Tylko po prostu ta podstawowa grupa ma nabywać kompetencje społeczne, które być może z różnych powodów, także przyczyn środowiskowych, tych kompetencji nie ma. Więc nasze miejsce, nasza świetlica jest, jest taką przestrzenią do nabywania dobrych, fajnych kompetencji, ale jesteśmy wyjątkowi przez to, że łączymy dwie rzeczywistości, tak, tę pracę środowiskową z pracą integracyjną. I łączą się tutaj dwa światy. Osób sprawnych, ruchowo, intelektualnie, z tą rzeczywistością osób niepełnosprawnych. Chodźcie, Mateusz, chodź, na kawę.
Chwilę, bo ja muszę inki nalać.
Nalejemy, tak, nalejemy inki, tylko ja wezmę tego Jinxa. Teraz będzie taka gra pod tytułem Gdzie jest Jinx od dzbanuszka? Nie, tu nie. A może w zmywarce? Zobaczcie, czy nie ma go w zmywarce, tego różowego. Jest? Znalazł się? Tak. Uciekam, a ty nalewaj ładnie kawę inkę.
A mogę kawinkę?
Tak, idź sobie nalej, przyjacielu. Dziewczyny, Kasia kawinki też chciała, tak? Czy nie? Tak, tak.
Mamy życie codzienne, które sobie się toczy. Każdego dnia jest odrabianie lekcji, jest posiłek, są zajęcia takie socjoterapeutyczne, są jakieś gry, są jakieś zabawy, ale są też wydarzenia szczególne. I to rzeczywiście jest też owoc właśnie współpracy z różnymi instytucjami w mieście, z, właśnie ze Stowarzyszeniem Możesz na przykład. Ale też to jest wynik a, jakichś programów, które realizujemy dzięki Bogu z zewnętrznym dofinansowaniem.
Też od dziesięciu lat te dzieciaki przychodzą, tak zwykle ich jest zapisanych około pięćdziesięciu, bo też no tak gdzieś trzeba było ująć w jakichś różnych dokumentach, ile mamy miejsc tutaj na świetlicy, więc ujętych jest tych miejsc pięćdziesiąt i rzeczywiście tyle, tyle zawsze na liście dzieci funkcjonuje, ale one się zmieniają, bo dziesięć lat temu przyszły pierwsze dzieciaki, które dzisiaj są po studiach, są mamami, mają fajne zawody.
Mhm. Są mamami.
To są ludzie, którzy robią fajne rzeczy, a, ale też którzy cały czas nam się gdzieś tutaj w świetlicy pojawiają. A część z nich jest takimi fajnymi liderami, są wzorem dla tych młodszych a, i jakoś tak chętnie do nas przychodzą. Niektórzy w ogóle nie mogą się rozstać i mimo że osiemnastka stuknęła, to są cały czas.
Karolinko, jak się znalazłaś tutaj między świetlikami?
Pewnego dnia przyprowadziła mnie tu słynna pani Agnieszka Cholewska. Jeszcze jak świetlica była zamknięta, pokazała nam włości i powiedziała, że to będzie nasz drugi dom. I tak się stało, tak było. Przyszłyśmy z siostrą, z koleżankami zostałyśmy. Świetlica dała mi um, nadzieję na to, że moje życie może wyglądać inaczej. <laughs> Mój cel, który sobie założyłam, to żyć inaczej. Żyć po swojemu, zgodnie z jakimiś swoimi zasadami moralnymi i... I to, i, i to osiągnęłam. Będę płakać. Osiągnęłam to. Dzisiaj jak się spotykamy z Munią czy z Kasią Surbą, to jest ta świadomość, że się udało, że jednak to był nasz drugi dom i taka nasza Itaka, która nam otworzyła, mi otworzyła drzwi na nowe życie. Lepsze. <laughs> Będę płakać.
Wolnym człowiekiem. Wolnym i żyjącym według swoich ambicji, swoich planów, osiągającym własne cele y, zamierzone. I cały czas staram się je osiągać, realizować siebie. Spełniły się. Przede wszystkim inne życie. Tak jak chciałam y, założyć sobie rodzinę taką, żeby wyglądała tak, jak zawsze marzyłam o takiej. Taką tworzę i mam nadzieję, że będę tworzyć dalej i będzie się rozrastać, bo chciałabym mieć jeszcze dziecko i dziecko i dziecko. <laughs> I żyć tak, jakbym chciała ja, a nie ktoś jakby mi narzucił. Dała mi y, możliwość pomyślenia o życiu zupełnie w innych perspektywach, w innym horyzoncie, y, czyli wyjścia z takiego toksycznego świata w świat y, pełny kwiatów, kolorów, barw. Taki, no dom, drugi dom.
Mhm.
Bardzo ważny, bardzo ważną rolę w życiu e, pełniła e, świetlica i, i zostaje zawsze, na zawsze zostanie.
Dzisiaj opowiadamy o tym, jak jest nam tu dobrze w świecie świetlików, natomiast na pewno wiemy o tym też, że bez współpracy z instytucjami zewnętrznymi to ta nasza rzeczywistość byłaby pewnie dużo trudniejsza. Mówię o pedagogach szkolnych, szkołach, które mamy w okolicy, o ośrodku pomocy społecznej, o kuratorach, kuratorze, kuratorach, tak też społecznych, o no, wielu instytucjach, z którymi z natury i z potrzeby współpracujemy.
Postanowiliśmy z chłopakami zbudować po prostu kajaki.
Nie byle gdzie, na Mazurach.
I w małej fabryce zbudowaliśmy własne kajaki, które przywieźliśmy ze sobą. Są podwieszone u nas na suficie, natomiast cała frajda zaczęła się w momencie, kiedy spłynęliśmy sobie Krutynią. Było pięknie, panowie byli zadowoleni. Powstaje już od dwóch lat, kończymy model latającego Pipera J trzy Cup.
Prawie trzymetrowy już teraz,
To już dwa lata.
To samolot jest.
żeby nie było.
Dwa lata, nasz żółtek będzie latał. Ci, którzy rozpoczęli budowę gdzieś tam pod moim okiem, niektórzy już są dorośli i są wolontariuszami, natomiast niektórzy też już wyjechali za granicę Polski. No i generalnie ekipa się zmienia i teraz będziemy kończyć ten nasz projekt. Zresztą będzie można go zobaczyć. Będzie wielkie boom. Miejmy nadzieję, że nie rozbije się za pierwszym razem.
To się poleci więcej niż jeden raz. <laughs>
Będzie nas wspomagał student Adam, który jest mistrzem.
Student Politechniki Warszawskiej
Tak, tak jest.
Nie byle jaki student.
w Melu powiedział, już ma swoje sukcesy.
Dokładnie. Który miejmy nadzieję, że nauczy nas latać, a chłopcy W ramach tego nauczą się latać i będą brali udział w zawodach modelarskich. I jest czym latać.
A też a propos Adama, to też trzeba powiedzieć, że świetlica ma szczęście do takich fajnych ludzi, dobrych wolontariuszy, dzięki którym dzieją się też naprawdę fajne rzeczy.
Dobrych wolontariuszy.
No nie wiem, jest pan Zbyszek, który przyjeżdża i organizuje nam jakieś takie krajoznawcze a, spotkania z niezwykłymi gośćmi, jacyś przedstawiciele ambasad, którzy przyjeżdżają do nas.
Z niezwykłymi gośćmi, tak.
A, no naprawdę mnóstwo takich ludzi, którzy dla nas robią naprawdę fajne rzeczy.
W tym roku wyjazd na żagle kilkudniowy udało się tak naprawdę w stu procentach zrealizować tylko dlatego, że z dnia na dzień jacyś życzliwi, nieznający nas ludzie e, udzielili nam finansowej pomocy. W ciągu jednego dnia na zasadzie łańcuszka mailowego udało się zebrać siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent kwoty, która była nam potrzebna na zrealizowanie naszego marzenia. E, to jest, e, to też jest taki dowód na to, mamy takie poczucie, że nazwa, że jest to dom Jana Pawła drugiego, e, nie jest tylko nazwą, nie wiem, nośną, bo dziś e, jakąś taką bardzo popularną, tylko rzeczywiście czujemy opiekę dobrych aniołów nad nami, nad tym miejscem, nad tym, co tu się dzieje.
Świetlica jest fajna, możemy dużo rzeczy robić, można się pobawić. No i jak się nie przychodzi na świetlicę, no to się w domu trzeba nudzić.
Świetlica to wspaniałe miejsce, w którym można zagrać w gry różne ciekawe, w ping-ponga, z kolegami się spotkać, porozmawiać.
Ze świetlicą jeździmy na fajne wycieczki i poznajemy tu wiele koleżanek i kolegów.
Dostajemy piękne kwiaty od sąsiadów.
W świetlicy jest fajnie, można pomagać wszystkim, jest wesoło, nie, nie ma żadnych smutnych min i zabawa jest fajna.
Świetlica jest jakby takim drugim domem, że można spędzać czas, bawić się po szkole, odrabiać lekcje. Miło razem spędzać czas jak taka rodzina.
Poznać świat. Jeszcze zdążę pomylić się nieraz. Jeszcze ręką dosięgnę chmur. A na razie zostaję tu. Takich mają miasta, które chronią mnie i nocą. Statki do swych portów powracają, by odpocząć. A ja mam miejsce, w którym ktoś na mnie czeka i wiem, że zdążę, zdążę wyrosnąć na dobrego człowieka. Ja mam miejsce, w którym ktoś na mnie czeka i wiem, że zdążę, zdążę wyrosnąć na dobrego człowieka. Jeszcze zdążę poznać świat. Jeszcze zdążę pomylić się raz. Jeszcze ręką dosięgnę chmur. A na razie zostaję tu. Jeszcze zdążę poznać świat. Jeszcze zdążę pomylić się raz. Jeszcze ręką dosięgnę chmur. A na razie zostaję tu.